Gdyby ktoś zajrzał tego gorącego lipcowego dnia za garaże, zobaczyłby mrożącą krew w żyłach scenę. Oto uzbrojona po zęby czwórka indiańskich wojowników skradała się przez zarośla. Gdyby ten ktoś przyjrzał się lepiej, zobaczyłby, że Indianie mają łuki z zagiętych patyków i sznurówek, ale nikt nie patrzył i mali Indianie mogli polować swobodnie. Na co? Tego nie mogli ustalić. Wtem w krzakach coś zaszeleściło. Kasia, Piotrek, Zosia i Jarek przygotowali łuki, ale okazało się to zbyteczne. Zamiast wilczej watachy ich oczom ukazał się miś Kubuś. Przyjaciele ucieszyli się, bo wiedzieli, że spotkanie Kubusia oznaczało jedno – przygodę.